Nowy cinematic z Valoranta. Wygląda po prostu świetnie. Jako że analiz na tym kanale sobie nie odmawiamy,
Znaczy okej, odmawiamy w sytuacji, kiedy leci sobie motylek, muzyczka już z wziętego cinematika i ktoś sobie czyta wierszyk złożony z tekstów innych postaci?
to tak, wtedy sobie odmawiamy. Dziś przeanalizujemy, co się dzieje w cinematiku Objawienie, wyjaśnię kwestie, które mogą Was trapić i zaprezentuję tyle ciekawostek, ile udało mi się tutaj odkopać. Serdecznie na materiał Was zapraszam. Na wstępie chciałbym tylko jedną rzecz powiedzieć. Fabuła i świat Valoranta moim zdaniem rozwijają się w bardzo fajnym kierunku. Cinematiki i fabuła w świecie, w którym nie ma dużo rzeczy, trzymają poziom i zawierają naprawdę dużo smaczków, które czasem jest ciężko wyłapać. Ode mnie ogromna okejka, ale mam nadzieję, że Valorant z nieporównywalnie mniejszym uniwersum od Runeterry nie będzie mieć więcej fabuły.
Motylem jestem.
No ale moi mili, analizujmy. Cinematic jest prezentacją drugiej misji agentów z Ziemi Alfa na Ziemię Omega. Pierwsza była prezentowana w filmie Zdruzgotani. Dla tych z Was, którzy tego nie wiedzą i nie do końca siedzą w uniwersum Valoranta, bo też zakładam, że aż tak dużo takich osób nie ma, to oczywiście w świecie Valoranta mamy podział na Ziemię Alfa i Ziemię Omega, gdzie mamy agentów z obu tych planet, czyli agentów Alfa i Omega odpowiednio. W ten sposób Riot Games tłumaczy gameplay na kanon uniwersum Valoranta, gdzie w jednej drużynie wcielamy się w agentów Alfa, a w drugiej w agentów Omega. Dla przykładu w cinematiku Astra i Harbor to są właśnie agenci z tej powiedzmy właściwej ziemi, czyli ziemi Alfa, natomiast już Omen czy Sage to z ziemi Omega, czy z tej drugiej ziemi. Z racji tego, że mamy tutaj cztery wątki, pozwolę sobie tą część materiału podzielić właśnie na cztery części w zależności od wątku. Pierwsza część cinematika prezentuje nam dwóch bohaterów, Astrę i Harbora, którzy przedzierają się przez las, starając się odnaleźć lokalizację mapy Lotus, czyli nowej mapy, która została zapowiedziana swoją drogą dzień później. Jest to oczywiście przedłużenie ich wycieczki z teleportu z mapy Pearl, z czego wynika również, że nie byli tam sami. Co ciekawe, większość podróży do lokalizacji mapy znajdującej się w Indiach towarzyszyła im również Skye, która została w tyle, aby wziąć na siebie ciężar ataku żołnierzy pochodzących z organizacji Atlasu, którzy chcieli powstrzymać trójkę ziemskich bohaterów przed dotarciem na nową mapę. Jeżeli nie wiecie, to organizacja Atlas jest już w kanonie Valoranta przez jakiś czas, gdzie na drugiej ziemi odpowiada ona za, powiedzmy, bezpieczeństwo i jest mocno wrogo nastawiona do agentów Alfa, którzy są na ziemi Omega uważani za wielkie zagrożenie, no ale ci agenci Alfa tamto w ogóle są ogromnym zagrożeniem.
Według wszystkich i opinii publicznej. Wracając, to agenci docierają do wejścia do miasta kwiatów i korzystając z artefaktu strażników wprowadzonych do kanonu przy wyjściu Astry, otwierają bramę, jednocześnie uruchamiając mechanizm określany jako Nexus, do którego za moment jeszcze sobie powrócimy. Natomiast nieco tutaj temat rozszerzając, gdyż wiem, że taka wiedza valorantowa nie jest zbyt wiedzą powszechną w społeczności, Strażnicy jest to swoistego rodzaju najwyższa grupa taka w uniwersum Valoranta, złożona zarówno z ludzi, jak i być może nieznanych i niewprowadzonych jeszcze do kanonu istot czy bytów, no tego nie wiemy, a ich zadaniem jest ochrona wszechświata i walka ze wszystkim, co może doprowadzić do jego zniszczenia. Przy wyjściu Astry pisarze z Riotu po pierwsze wprowadzili właśnie tą grupę strażników do kanonu Valoranta, jak również określili Astrę jako jedyną żywą przedstawicielkę strażników na Ziemi i w jej pobliżu. Temat oczywiście ucichł do momentu wprowadzenia Harbora, który oczywiście posiada rękawicę stworzoną właśnie przez strażników. Czyli Harbor miał możliwość otwarcia tego miejsca i uruchomienia go, co wygląda, jakby się udało. Później oczywiście bohaterowie ze względu na siłę odrzutu wpadają do wody, by w finalnej scenie dotrzeć do miasta i spotkać tam agentów Omega. Wątek Fade jest tutaj najbardziej enigmatyczny, bo niestety nie można z niego za dużo wyciągnąć. Jest to oczywiście Omega Fade, czyli w cudzysłowie ta druga. I potwierdzają to dwie rzeczy. Po pierwsze, na końcu cinematica Fade staje z resztą agentów Omega do walki, czyli po prostu bronią miasta kwiatów, a po drugie, na początku cinematica słychać w tle nieco niewyraźnie kwestię Selam Fade, co oznacza powitanie w języku tureckim. Jako że agenci Omega są na swojej ziemi wręcz bohaterami i są znani opinii publicznej, w odróżnieniu od swoich odpowiedników Alfa, gdzie przeszłe cinematiki też nam pokazywały, że była to swoistego rodzaju sensacja, a w sytuacji, gdzie Fade w klubie jest tak po prostu witana przez jakąś dziewczynę w tle i przede wszystkim rozpoznana, daje nam to jasny sygnał, że chodzi o tą drugą Fade. Oczywiście akcja ma miejsce również w nocnym klubie w tureckim Stambule i wygląda na to, jakby bohaterka starała się odnaleźć lokalizację Lotosu, co oczywiście jej się udaje. Niestety nie wiemy do końca, dlaczego była ścigana, ani nie wiemy do końca przez kogo. Trzecim wątkiem jest posiedzenie bohaterek w restauracji w Korei Południowej, dokładnie w Seulu. Lorowo zbyt dużo tutaj nie znajdziemy, mamy chociażby jedzonko, mamy robienie zdjęć, czy mamy pokazanie telefonu.
Dla totalnych valorantowych świrów dodam, że jest to oczywiście nawiązanie, które jak wynika z mojej lorowej wiedzy z Valoranta, wcześniej związek Killjoy i Raze nie był potwierdzony na ziemi Omega. Jak widać, uczucie obu bohaterek występuje na obu ziemiach. Jeszcze w ramach ciekawostki mogę dodać, że pomimo podania dokładnych współrzędnych geograficznych, to w podanym miejscu w naszym rzeczywistym świecie cinematikowa restauracja niestety nie istnieje. A jeżeli ktoś z Was lubi tematy związane z jedzeniem, to dania zaprezentowane w tym miejscu zostały zidentyfikowane, więc jeżeli ktoś jest lorowo-jedzeniowym świrem, dokładnie tak się to tutaj prezentuje. A my przechodzimy do ostatniego, największego lorowo wątku cinematika. Po raz kolejny mamy prezentację agentów z Ziemi Omega, czyli Sage i Omena. Ten drugi siedzi i zajmuje się swoim drzewkiem bonsai, a z kolei Sage w cudzysłowie na treningu testuje swoje limity. To, że bohaterowie są z Ziemi Omega, pokazuje przede wszystkim tutaj logo organizacji Legion Valorant, gdzie znajdujemy się w tym miejscu w ich głównej siedzibie. Organizacja agentów na Ziemi Alfa to oczywiście protokół Valorant, więc chodzi tutaj oczywiście o Ziemię Omega. No i teraz tak, Cinematic pokazuje, jak Sage powoli zaczyna przegrywać walkę, przez co na pomoc wkracza jej Omen. I te wszystkie sceny walki, moi drodzy, po prostu są świetne. Nadają Cinematicowi bardzo dobrego tempa, aczkolwiek dla mnie najważniejsze są lorowe rzeczy, a tych masę znajdziemy na początku tego wątku, gdzie Sage podchodzi do swojej szafki z numerem 10. I tak, moi drodzy, teraz będziemy przez kolejnych kilka minut analizować szafkę, szafki i to, co się dzieje w szafce. Więc tak, jeżeli siedzicie w lore Valoranta, to same szafki już tutaj mogły wzbudzić w was lekkie wątpliwości. Nie od dzisiaj wiadomo, że każdy agent w Valorancie ma swój numer, gdzie Sage powinna mieć siódemkę, a w Cinematiku ma z kolei szafkę z numerem 10. Jest to związane z faktem, że kolejność rekrutowania do Legionu Valorant musiała być po prostu inna niż do protokołu Valorant, więc na ziemi Alpha Sage była siódmą zwerbowaną agentką, a na ziemi Omega dziesiątą. No i teraz, jeżeli jesteśmy w temacie szafek, to agent z numerem 8 zawsze w uniwersum był dużą tajemnicą. W kolejności agentów to Sage miała właśnie numer 7, ósmego bądź ósmej agentki nie było, a numer 9 to był oczywiście Phoenix. Na ziemi Alfa szafka z numerem 8 istnieje, tylko że numer jest zamazany, czy taki bardziej zerwany, co sugeruje, że musiała powstać jakaś zła krew czy kość niezgody między agentem ósmym a resztą, co również daje Riotowi bardzo ciekawe pole do działania w przyszłości. Z kolei na ziemi Omega, jak prezentuje nam Cinematic, szafki ósmej w ogóle nie ma.
Co może oznaczać, że albo tego agenta tam w ogóle nie ma i na przykład totalnie takim błahym powodem jest taki, że ktoś pomylił się w liczeniu szafek i po siódemce ktoś dał 9, albo Brimstone i reszta chcieli pozbyć się śladu po agencie lub agentce numer 8. Skoro już tak sobie o tych wszystkich szafkach rozmawiamy, no to wejdźmy do szafki Sage. Nigdy nie myślałem, że takie zdanie wypowiem w jakimś materiale. No a tutaj mamy dużo lorowej miłości. Na drzwiach szafki mamy fragment artykułu w języku portugalskim chwalący działania Legionu Valorant współpracującego z tamtejszym Kingdom, tylko nie Kingdom Corporation jak jest na ziemi Alpha, tylko Kingdom Industries jak jest na ziemi Omega, w temacie uratowania terenu mapy Pearl, czyli portugalskiej Lizbony. Zatem mamy tutaj świetne nawiązanie do przeszłych wydarzeń. Ja tutaj daję dużą okejkę. Inne rzeczy znajdujące się w szafce to po pierwsze zdjęcie bohaterki ćwiczącej w zakonie i jest to oczywiście zdjęcie z jej przeszłości. W przeszłości, podczas gdy agenci protokołu Valoranta dostawali maile z treściami szantażującymi ich, to tam również była informacja o tym, że Sage była kiedyś w zakonie. Czy w sumie nawet bardziej Monastery chyba można tłumaczyć jako klasztor. Po drugie, mamy tutaj oczywiście graffiti zrobione przez Raze, do tego napis nie jestem tylko healerem, którego wyjaśniać raczej nie muszę. Do tego Phantom ze skinem Recon, gdzie tutaj mała taka ciekawostka, że Riot Farm Cheesy, czyli narrative lead od Valoranta, na Twitterze potwierdza kanoniczność jego i skinów Recon w świecie Valoranta. Tutaj mamy jeszcze nawiązanie do jednego z poprzednich cinematików, gdzie akurat była Raze. Natomiast tutaj dzisiejszego materiału jeszcze nie kończymy, ponieważ nie odpowiedzieliśmy sobie na jedno ważne pytanie. Dlaczego w ogóle Lotus jest tak ważny? Co tam takiego jest, że interesują się tym zarówno jedni agenci, jak i drudzy? Teraz tak. Celem Legionu Valoranta jest uruchomienie Nexusa, mechanizmu znajdującego się na mapie, którego aktywacja ma mieć katastrofalne skutki dla Ziemi Alfa. Stąd oczywiście agenci Alfa będą chcieli ich powstrzymać. Zatem oficjalny zwiastun mapy Lotus będzie również po części kanoniczny, nie licząc oczywiście przebitek gameplayowych i rzeczy, które tutaj widzimy, są rozszerzeniem i dalszym ciągiem omawianego dziś cinematika. Najważniejsze są tutaj oczywiście kwestie Astry wspominającej o strażnikach współpracujących z ludźmi, o wyczuwaniu przez nią ogromnej mocy w tym miejscu. No i tak tylko wspomnę, że lorowo w świecie Valoranta, no to dla mnie najciekawsze postacie to jest właśnie Astra, no i oczywiście KAY/O. Jak można wywnioskować, ktoś może tego miejsca użyć. I zapewne chodzi o Legion Valoranta i do tego zaraz sobie wrócimy.
Natomiast na pewno najciekawszą kwestią dla fanów gry jest wspomnienie o odpowiedniczce Astry, która zjawia się na polu bitwy, chociaż tego nie widzimy i tylko rzuca taki cień, powiedzmy. Czytałem komentarze pod polską wersją Cinematica Valoranta. Jeżeli ktoś z Was ogląda ten materiał, to serdecznie pozdrawiam, ale kilka osób tam rzeczywiście pytało, o co chodzi z tą odpowiedniczką i dlaczego Astra tak bardzo się przestraszyła. Dobrze, że pytacie, kochani, już odpowiadam. Z tego co wiemy, chodzi tutaj o nikogo innego jak Astrę z Ziemi Omega, więc tutaj nie ma niczego nie wiadomo jak zawiłego. Natomiast strach tej Astry, tej Astry Alfa, którą tutaj widzimy, nie wynika z tego, że ma spotkać czy zmierzyć się ze swoją odpowiedniczką. Agentka ewidentnie nie wyjawia nam pełnej wiedzy o tym miejscu, tylko kilka zdań o mieście kwiatów i mocy, jaka tam drzemie, więc sensownym wyjaśnieniem wydaje się fakt, że skoro strażnicy we współpracy z ludźmi tamto miejsce stworzyli, plus Astra z Harborem byli w stanie to miejsce otworzyć i poniekąd uaktywnić, tak druga Astra może mieć wiedzę, jak w pełni tą moc tutaj wykorzystać. A że owa energia może mieć katastrofalne skutki dla Ziemi Alfa, no to nie dziwne, że Astra się po prostu boi. Wygląda na wielce przestraszoną, gdyż dociera do niej możliwość, że wspominana energia zostanie uwolniona, co może doprowadzić do katastrofy. Moi mili, jeżeli interesuje Was moja poprzednia analiza Cinematica z Valoranta, to kliknijcie sobie tutaj, a ja Wam pięknie dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!